Hello, dear children. Welcome to the English lesson. Look at the sentences here in my notebook. What's your name oznacza, jak masz na imię. How old are you oznacza, ile masz lat. Powtórzcie. What's your name? What's your name? What's your name? How old are you? How old are you? How old are you? Okay. Now open your books at page 54, please. Look at the exercise 1. Here is Miss Betty Brown. So she is the teacher. This lady is a teacher. And we've got some children here. Ola. Ola is 8 years old. Kasia. Kasia is 8 years old. Andy. Andy is 8 years old. To znaczy, że ma 8 lat. Tomek. Tomek is 8 years old. Ela. Ela is 7 years old. Marcin. Marcin is 6 years old. Adam. Adam is 9 years old. And Ania is 10 years old. Miss Betty Brown is 27 years old. Okay, and listen to the recording. Listen, and this is your homework, of course. To jest wasze zadanie domowe. Słuchanie.
Track 31. Listen and point.
What's your name?
Andy. I'm Andy.
How old are you, Andy?
I'm 8 years old.
What's your name?
Ola. My name is Ola.
How old are you, Ola?
I'm 8.
What's your name?
My name is Marcin.
How old are you, Marcin?
I'm 6 years old.
What's your name?
My name is Miss Betty Brown.
How old are you, Ms. Brown?
I'm 27.
What's your name?
I'm Anya.
How old are you, Anya?
I'm 10 years old.
What's your name?
Adam. My name is Adam.
How old are you, Adam?
I'm 9.
What's your name?
My name is Tomek.
How old are you, Tomek?
I'm 8 years old.
What's your name?
Kasia. I'm Kasia.
How old are you, Kasia?
I'm 8 years old.
What's your name?
My name is Ella.
How old are you, Ella?
I'm 7 years old.
Okej. I teraz zobaczcie. Będziemy pytać te poszczególne osoby z tego obrazka. Pytamy, stosując dwa pytania. What's your name? Czyli jak masz na imię? I na to pytanie odpowiadamy I'm, czyli jestem. I to I'm, bo ja w poprzednich lekcjach, szczerze mówiąc, nie wytłumaczyłam tego, skąd się to bierze to I'm. Używałam tego, a nie wytłumaczyłam. I teraz to zrobię, teraz to uczynię. Otóż pamiętacie tą piosenkę o pszczółce? I am a little bee, you are a little bee. I am oznacza ja jestem. I to jest pełna forma, jest to odmiana czasownika to be w pełnej formie I am. Natomiast skrót od tej pełnej formy jest taki. I ten taki odwrócony przecinek nazywa się apostrof. Skróty uzyskujemy właśnie w ten sposób. Można sobie wytłumaczyć to w ten sposób, że było sobie I am, potem A zaczerwieniło się, spuchło. O, ja tu sobie nawet jeszcze pójdę po kredkę. Zaczerwieniło się, spuchło. Trzeba było pojechać do szpitala. No i co pan doktor powiedział? Pan doktor powiedział, że to trzeba wyciąć to A, bo ono jest takie chore, że tutaj trzeba to wyciąć. A zatem zrobiono operację, wycięli A, no i pacjenta przecież takiego z rozprutym brzuchem nie zostawią na stole operacyjnym, a zatem zaszyto takim właśnie apostrofem. To się nazywa apostrof. Właśnie używa się tego apostrofu do tworzenia form skróconych. I z I am, które ma dwa sylaby, powstało I'm, które ma tylko jedną sylabę. Powtórzcie. I am, I'm. I am. I'm. I to oznacza jestem. Tutaj gdzieś sobie z boczku można. O, no nie wyszło to idealnie, ale o, teraz jest już lepiej. Jestem. <clears throat> Czyli jeszcze raz. I to też jest apostrof. To jest pochodzi od is. What is your name? Jakie jest twoje imię? Było sobie what is, a stworzyło się what's. A będziecie starsi, to jeszcze szczegółowo na pewno będzie to tłumaczone. What's your name? Jak masz na imię? I'm. No i wtedy mówimy na przykład I'm Ola, czyli jestem Ola. How old are you? Ile masz lat? I znowu I'm 8, tutaj wpisujemy cyfrę. I'm 8 years old, czyli mam 8 lat. Kolejną osobę, jeśli byśmy zapytali. What's your name? I odpowiedź I'm Kasia. How old are you? I'm 8 years old. What's your name? I'm Andy. How old are you, Andy? I'm 8 years old. What's your name? I'm Tomek. How old are you, Tomek? I'm 8 years old. What's your name? I'm Ella. How old are you? I'm 7 years old. What's your name? I'm Marcin. How old are you? I'm 6 years old. What's your name? I'm Adam. How old are you? I'm 9 years old. What's your name? I'm Ania. How old are you, Ania? I'm 10 years old.
I bardzo bym Was prosiła, żebyście sobie całą tą lekcję przepisali w ten sposób, jak to tutaj w zeszycie moim jest. Dobrze, to teraz uwaga. <clears throat> Ja będę sobie wybierała dzieci. Będę wybierała i uwaga. Będę im zadawała po prostu te pytania, ale już na wyrywki. I waszym zadaniem jest odpowiedzieć na moje pytania. What's your name? How old are you? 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 I w ten sposób możecie się bawić w domu. I posłuchamy sobie jeszcze, tak jak obiecałam, piosenki Happy Birthday.
Track 32. Listen and sing.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Tomek. Happy birthday to you.
To you, happy birthday to you, happy birthday dear Tomek.
Happy birthday to you. I polecam, żebyście w domu również sobie posłuchali na zadanie tego nagrania i zaśpiewali piosenkę Happy Birthday to you. Happy birthday to you. Thank you for the lesson. Bye bye.